Dzień dobry, dzień dobry. Podobno kto rano wstaje, temu Pan Bóg daje, ale chyba nie dzisiaj mi. Jest 7 rano, szykuję się szybko na uczelnię. Zawsze staram się zdążyć na wcześniejszy tramwaj niż na późniejszy. Jakoś rano godzinowo jeżdżą tak dziwnie, że chyba jeżdżą co 16 minut. I albo jestem na styk, albo jestem te 16 minut spóźniona, więc robię wszystko, co w mojej mocy, żeby zdążyć. Totalnie to nie jest mój dzień chyba. Albo się jeszcze po prostu nie obudziłam i mam nadzieję, że ta kawka mnie wesprze. Robimy jeszcze szybki makijaż, żeby trochę obudzić chociaż twarz. Nie wiem, czy słyszałyście, czy same używacie, ostrość proszę, o tych kropelkach z Bielendy. Jest to ogólnie baza przyciemniająca do podkładu, ale moja siostra używała tego ostatnio jako bronzera, jak byłyśmy w Grecji i tak podpatrzyłam u niej. Ogólnie moja siostra bardziej się zna na makijażu i na kosmetykach niż ja, więc ja często tam podpatruję albo dopytuję jej, a co mam kupić, a co jest lepsze i tak dalej. No i widziałam, że ona to ma. Więc stwierdziłam, że sobie spróbujemy tego jako bronzera. Ogólnie chciałabym jakiś fajny bronzer w sticku, taki wiecie, bardziej na mokro, ale z tego co się orientuję, to te Rare Beauty i Fenty Beauty chyba są takie najlepsze. Jeżeli się mylę, możecie mnie poprawić. Są wszędzie wyprzedane, jakby nawet nie ma możliwości kupienia tego, bo jest wszędzie sold out. Jeżeli macie jakiś taki fajny bronzer do polecenia, to będę wdzięczna. Nie wiem, czy to w kamerze widać, ale efekt tych kropelek jest taki naprawdę bardzo, bardzo delikatny. Mimo że tutaj wygląda strasznie, strasznie ciemno i jak nałożyłam to pierwszy raz na palec, to się przestraszyłam, że będę zaraz pomarańczowa, brązowa, nie wiadomo co. Ale rzeczywiście daje taki delikatny kolor takiego brązu. Powiem Wam, że dopiero wczoraj sobie uświadomiłam, że zostało mi dokładnie 3 tygodnie, żeby oddać wszystkie projekty, wszystkie plansze. W tym semestrze w porównaniu do innych jest naprawdę tego po prostu masa. Przyznaję szczerze, robiłam bardzo mało w ciągu całego semestru. Tak teraz się obudziłam, że trzeba to oddać i siedzę godzinami codziennie, żeby po prostu zdążyć, a jestem w lesie. Pozdrawiam wszystkich, którzy mają zaraz sesję, oddawanie prac i tak dalej. Mam nadzieję, że po prostu jakoś zepnę to wszystko dniami, nocami, ale zdążę. Udało się, szybki makijaż zrobiony. Mam 5 minut, żeby wsiąść w tramwaj, więc zbieram się, uciekam i widzimy się za kilka godzin.
Dzień dobry, teraz witam się z Wami ja. Rano ogarniałem papierkową robotę, wyrobiłem się na czas, Ania właśnie wróciła, ja się ogarnąłem i lecimy na lunchik do Mundi, bo tam mają naprawdę świetne pozycje lunchowe od pierwszego dania po deser. Dlatego my już wychodzimy i zabieramy Was razem z nami.
Udało się, wyszliśmy z domu, ja tylko weszłam i na starcie zaczęłam Michaelowi prawie płakać, że jestem okropnie głodna, nie zdążyłam dzisiaj nic jeszcze zjeść, bo oczywiście byłam na styk na uczelni, w międzyczasie nie miałam za bardzo kiedy lecieć do sklepu Więc idziemy na nasz pierwszy posiłek dzisiaj. A wiecie, że jak kobieta jest głodna, to jest zła, także jak najszybciej do celu. I ogólnie wam jeszcze powiem, że sezon urodzinowy cały czas trwa. Ostatnio były urodziny mojej siostry, były urodziny Charlie. W piątek idziemy na kolejne urodziny naszej koleżanki, dlatego co chwilę ktoś ma urodziny. I ja sobie wczoraj wieczorem przypomniałam, że urodziny również będzie świętował za niedługo nasz Colby. Dokładnie urodzinki świętujemy Colbiego 4 czerwca.
Że będzie wymówka, żeby zrobić imprezę. <laughs> Czasem u niektórych widziałem, to już u takich chyba dużych freaków, że ludzie robili pikniki w parkach, gdzieś na plaży.
Na urodziny psa?
Trochę, ale na przykład pod zaręczynową imprezę to podchodziło, bo było tak wszystko ładnie zrobione, kwiaty, nie kwiaty. I mówię, Boże, ludzie mają fioła na punkcie psów, ale w sumie też moglibyśmy takie coś zrobić.
Ja chyba poczekam, jeżeli chodzi o piknik, to jednak poczekam na taką imprezę zaręczynową, ale wczoraj ja sobie wymyśliłam, że jakby kupimy mu balony, żeby zrobić mu jakieś ładne zdjęcia i wczoraj sobie właśnie wpisałam coś tam, że balon, łapka psa i tak dalej, bo chciałabym jedynkę i taką, wiesz, dużą łapę psa.
<laughs> Aha, dobra, dobra. Aha.
I powyskakiwały mi takie zestawy właśnie imprez dla urodziny psa, jakieś czapeczki dla psów, jakieś muszki dla psów, więc naprawdę to się da kupić i da się to zrobić, ale myślę, że my aż tak szaleć chyba nie będziemy.
Albo też... Chyba nie, raczej nie.
<laughs>
Jeszcze chyba nas tak nie pogrzało, ale go kochamy bardzo.
Kochamy i wymyśliliśmy mu prezent, dlatego tutaj jeszcze do Was jedno pytanie. Czy ktoś z Was ma wyrzutnie piłek dla psów?
Tak. I czy nauczył psa wrzucać tą piłeczkę do tej wyrzutni, bo to jest kluczowe.
Stwierdziliśmy tak, żebyśmy my jakby za bardzo nie ingerowali w to, żeby on się bawił sam tą wyrzutnią, ale że chcielibyśmy właśnie mu taką wyrzutnię kupić, więc jeżeli ktoś ma taką wyrzutnię sprawdzoną i rzeczywiście pies się tym bawi, to możecie dać nam znać w komentarzach.
Tak.
I jak widzicie, my jesteśmy już po jedzonku, najedzeni. Powiem Wam, że fajne w Muni jest to, że są posiłki trzydaniowe, lunche trzydaniowe, więc naprawdę można się najeść. Ja już po zupie płakałam do Michaela, że jestem full, bo siedzieliśmy na ogródku, było jeszcze ciepło, to jeszcze bardziej, tak wiecie, nasycało ten mój organizm. Więc najpierw płakałam, że jestem bardzo głodna, a po zupie już przestałam być głodna. A teraz zostawiliśmy młodego i jedziemy po pewną rzecz, zobaczyć coś, na co choruję już bardzo długo. Co prawda miał być to mój prezent na koniec roku, jak skończę ten semestr, ale stwierdziłam, że potrzebuję jej trochę szybciej, więc jedziemy zerknąć, <laughs> jak to wygląda. Jak widzicie, tutaj mój chłopiec jest bardzo zadowolony z mojego pomysłu, że go wyciągnęłam.
Ty chorujesz na co drugą rzecz, także. <laughs>
Nieprawda. Więc idziemy na szybko zobaczyć. Mam nadzieję, że zdążymy przed korkami, bo jak będzie Michael stał w korkach dzisiaj, to mnie udusi. <laughs>
Zakupy nieudane na razie.
Nic nie mów. Byłam pewna, że to będzie. Nawet nie sprawdziłam na stronie, że jest niedostępny, co by dało mi trochę do myślenia. Przyjechałam po pasek i nie ma paska. Także, tak jak już powiedziałam przed chwilą, niestety rzecz, po którą pojechałam specjalnie, nie dostałam jej. Wszystko jest wyprzedane. Pani mówi, że nagle zrobiło się taki szał na ten pasek i po prostu wszystkie, które miały paski, się wyprzedały. Oczywiście one wrócą w tym kolorze, w którym ja chcę. Już nawet wysłana zostałam na dział męski, bo powiedziała mi pani, że tam się delikatnie klamra różni kolorem, ale że jakby rozmiarówka i wszystko jest dosłownie to samo, więc żebym poszła sobie na męski dział zobaczyć, ale na męskim dziale też nie było tego, który chciałam, więc wyszliśmy bez niczego. Może to jest znak, że kupię go za 2 tygodnie, jak zdam uczelnię.
O, na przykład tak, bo teraz na to nie zasłużyłaś, bo masz zaległe prace, projekty. Teraz właśnie siedzisz nad nimi godzinami. Także jak zrobisz, to będzie to twoją, wiesz, nagrodą. Co tu masz dobrego?
No właśnie stwierdzam, że w tej Polsce ich popierdzieliło z cenami. Wiesz, ile zapłaciłam za taką malutką, małe pudełeczko truskawek i malin?
Strzelam, że 40 zł.
35 zł. Jak ja usłyszałam tę cenę, chciałam powiedzieć, żeby pani sobie sama je zjadła.
No.
<laughs> Bardzo ładne są te owocki, zobacz, i maliny, i truskawki, malinki, zje też kolbi.
Oj, oj, oj.
<laughs> Pięknie to wygląda, ale 35 zł?
Mhm.
Masakra.
No niestety, no ceny windują.
Ja obiad za taką cenę potrafię zrobić, a nie <laughs> zjeść kilka truskawek. Ale tu jest ważniejsza rzecz. Jest to a mianowicie kulka ciasta do pizzy. I jedziemy jeszcze po Prosecco, bo i tak musimy kupić wino dla Oli. I jedziemy po pasta ser.
Tak.
I robimy sobie wieczór dzisiaj na balkonie taką małą randeczkę.
Niech to będzie jeszcze taką małą rekompensatą za twoje nieudane zakupy. No.
Wiecie, jak to jest przykre, takie uczucie, jak jesteście na coś nastawione, że to chcecie kupić i się okazuje, że ktoś wam na to nie pozwala, a mianowicie dlatego, że wszystko było wyprzedane. Dobra, lecimy, tak? Nie mów, że niedobre!
Tak, kwaśne. My już jesteśmy w domu, odświeżyliśmy się na naszą randeczkę. Ania już tutaj kroi pizzę. I powiem wam, że mając już takie ciasto, to jest naprawdę mega fajny sposób na taką szybką pizzę i wydaje mi się też chyba bardziej zdrową niż to, co na przykład zamawiamy z takich knajp telefonicznie, co nie? Tak mi się wydaje, że zawsze...
Tak smakuje bardziej domowo, a jak...
Tak. I to ciasto nie jest takie grube zawsze.
Tak, a jak robimy sami, to nie dosyć, że ja nigdy tego nie rozwałkowuję dobrze, bo nie mamy nawet tego, wiecie, wałka. <laughs>
Tak, i zawsze, zawsze to robimy butelką. <laughs>
Tak. A tu jest tego ciasta na tyle, że on tak fajnie się rozciąga, nie trzeba nic wałkować i jest mega, mega dobra.
Ania wcześniej narzekała, że te owoce były drogie, W warzywniaku, ale to są najsłodsze truskawki, jakie kiedykolwiek jadłem. Naprawdę, są świetne, także dobry wybór.
Już widziałam je, jak przechodziłam do tego warzywniaka, one tak pięknie wyglądały, że stwierdziłam, że muszą być dobre, więc opłacało się. Już teraz nie narzekam, już nawet nie żałuję. <laughs> I dzisiaj pizzę robimy z papryką, mamy cebulkę i mamy szynkę prosciutto. W sumie takie zawsze to jest takie czyszczenie lodówki, wiecie, mamy tam trochę warzyw pozostałych po innych daniach, więc zawsze do tej pizzy wrzucamy, co po prostu jest. Ostatnio też było z czymś. Z czym ostatnio robiliśmy? Chyba z salami.
I z cukinią.
O, a cukinię też mamy.
To dawaj.
Mogę dać.
A pizka się robi, Ania pięknie wszystko ładnie ogarnęła, a ja muszę posprzątać i przygotować balkon, bo tutaj nie sprząta się 2 dni i jest dramat, dlatego że tam jest budowa i mamy pełno drzew dookoła, to jest oczywiście bardzo fajne, ale z tych drzew oczywiście leci taki biały, taki nie biały, to jest zielony pył, a co za tym idzie, za każdym razem jak tu jestem, to psikam, kicham. Dlatego trzeba się pozbyć tego cholerstwa i można zasiadać do stołu. Ania od rana znowu w kuchni i obiecała mi, że dzisiaj zrobi naleśniki.
Ale ja właśnie się biorę za smażenie, a ty masz za zadanie pójść po dżem, bo niestety wszystkie zapasy od mojej mamy się skończyły.
Okej. No niestety.
I co? Może jakiś serek? Ja bym chciała tą taką stracciatellę z Piątnicy, wiesz jaką to jest.
A, to wiem, która, dobra.
Tak, i to połączenie z owocami będzie cud miód. I zawitała do nas nowa dostawa od Psiego Bufetu, więc teraz czas na Kolbiego śniadanie. I przypominam, że kod Kolbi35 cały czas macie aktywny i dodajemy Wam jeszcze link do opisu standardowo, gdzie możecie złożyć zamówienie.
Mieliśmy wstać bardzo wcześnie rano, ale nie wstaliśmy, bo nikt z nas nie ustawił budzika wieczorem. A dzisiaj lecimy na event Mini Cooperów, tak to się nazywa?
Tak, Mini Cooperów, jedziemy na tor Modlin i będziemy sobie jeździć po torze.
Będziemy się ścigać.
Tak, oczywiście Ania nie chciała iść na ten event, a ja mówię, masz zostać wpisana na listę. Także tutaj pani, która organizuje to, Anię zaklepała. No i co, jedziemy na event i na pewno będzie fajnie.
Coś innego.
Tak, coś innego, a nie wiem, czy ty kiedykolwiek na torze jeździłaś?
Nie jeździłam i to będzie mój pierwszy raz, dlatego mam nadzieję, że instruktor będzie obok mnie i będzie mi trochę podpowiadał, bo naprawdę ja jestem blada w takich rzeczach, wiecie, jest jeszcze bardzo przepisowo, <laughs> jak już w ogóle jeżdżę, więc wsiąść i jeździć, się ścigać na torze to dla mnie będzie kosmos, ale postaram się, zrobię wszystko, co w mojej mocy.
No. Ja też nie. Także my już po jazdach, powiem Wam, że było przecudownie, naprawdę mega fajne doświadczenie. Pierwsze okrążenia były takie bardzo spokojne, ale potem to już nawet widziałem, że Ania szalała, także gratuluję.
Co prawda zmusza mnie do tego, dziękuję, zmusza mnie do tego instruktor, bo mówi na maksa, na maksa.
Gratuluję.
Mówię, dobra, żeby już nie krzyczał, to wdeptuję na maksa, <laughs> ale fajnie.
Tak. Po prostu na takich wydarzeniach trzeba się słuchać instruktora. Jak instruktor mówi hamujemy, to hamujemy, wciskamy hamulec do podłogi i to samo jest z gazem. Także super i powiem Wam, że na pewno będziemy chcieli więcej <laughs> takich rzeczy.
Tak, ja bym sama nawet tutaj przyjeżdżała i jeździła, gdzie nigdy o tym bym nie pomyślała, że będę się ścigać na torze.
Dziękujemy za tego vloga, mamy nadzieję, że się podobało, a my widzimy się w kolejnym odcinku. Ciao!